Dobra, bądźmy ze sobą szczerzy. Poliester nie jest taki całkowicie do dupy. Na przykład w stroju kąpielowym, kapoku, czepku, kaloszach, parasolce czy kurtce przeciwdeszczowej. I właśnie w takich sytuacjach poliester ma sens, bo jest lekki, szybko schnący, wodoodporny i trwały. W pupie czy na pupie nie jest on nam potrzebny. W bluzach, swetrach, spodniach, butach również nie. To jest zło wcielone. Mi się wydaje, że tak wygląda piekło, że wszyscy chodzą ubrani od stóp do głów w syntetykach. Jeśli kupujesz coś syntetycznego, to niech to będzie świadome i przemyślane, tak by służyło Ci możliwie jak najdłużej i tak, byś korzystał z tych funkcji poliestru w sposób pozytywny, a nie po to, by poliester zatruwał Ci codzienne życie. A jeśli ciekawią Cię tego typu treści, to zapraszam Cię na mój profil Pani od Jakości.